Urząd Miasta Ostrołęki po raz kolejny wsparł inicjatywę Ostrołęckiego Klubu Lekkiej Atletyki. Z nami przewodniczący Rady Miasta Jerzy Grabowski. Dziękujemy za wsparcie. No i widać, że miastu lekkoatletyka jest bardzo potrzebna.
Oczywiście tak. Myślę, że każde wydarzenie sportowe, każde wydarzenie, gdzie jest kultura fizyczna, gdzie możemy widzieć dzieci, młodzież naszego miasta i nie tylko, na boisku, na, na basenie, dzisiaj na, na stadionie, jest bardzo ważny. Dzisiejszy mityng lekkoatletyczny klubu Ostrołęckiego Klubu Lekkiej Atletyki to też fajne wydarzenie, bo jest to, startują zawodnicy z Ostrołęki, ale nie tylko, startują jeszcze z czterech ościennych powiatów. Jest to dość duże wydarzenie. Myślę, że taką myślą przewodnią organizowania takich, takich imprez jest dobro dziecka i młodzieży, bo najważniejsza jest, żeby, najważniejszą rzeczą jest, żeby te dzieci wyszły na boisko, wyszły na bieżnię. Jeśli z tego kiedyś gdzieś narodzi się jakiś diament, reprezentant Polski czy naszego regionu, to będzie bardzo miłe, ale jeśli potrafimy te dzieci przez takie działania, ludzi bezinteresownych, jak działających w klubach, jak między innymi w klubie OKLA, to jeśli damy radę zachęcić tych dzieci do czynnego uczestnictwa w sporcie, w kulturze fizycznej pojętej szeroko, to jest bardzo ważne i to jest ważne, bo zdrowie fizyczne młodego pokolenia jest bardzo ważne.
Cieszę się bardzo z mityngu młodzików, na którym mogłam wystąpić. Jestem z siebie bardzo zadowolona, lecz myślę, że na Mistrzostwach Polski y, osiągnę jeszcze wyższy wynik, jaki do tej pory sobie zapracowałam. Moja obecna życiówka jest y, jedenaście sześćdziesiąt trzy. Y, to nie jest dużo w porównaniu do to, co mogę, bo jeszcze miałam bardzo dużo miejsca na progu. Y, w kolejnych startach powinnam osiągnąć jeszcze bardziej znaczące wyniki. Chciałam podziękować moim trenerom Konradowi Szusterowi oraz Katarzynie Szuster. I chciałam też podziękować mojej rodzinie, bo mnie też wspierają i są przy mnie. Trzymajcie za mnie kciuki na Mistrzostwach Polski.
Grzegorz Milewski, radny Rady Miasta. Cieszę się, że mogłem wesprzeć kolejną imprezę z zakresu lekkiej atletyki. Jest to kolejna już edycja i cieszę się, że są osoby, które organizują takie zawody. Z uwagi na to, że ten mityng młodzików daje możliwość sprawdzenia się innym zawodnikom, którzy wiadomo trenują w różnych klubach, jakie robią postępy, jak na tle innych osób wyglądają ich osiągnięcia, jak również daje możliwość poprawienia swoich rekordów w poszczególnych dyscyplinach. Życzę i gratuluję organizatorom takiej imprezy. Mam nadzieję, bo wiem, że to już jest kolejna edycja, że wpisze się ta impreza w kanon zawodów, które są organizowane. Życzę wszystkiego dobrego i gratuluję pomysłu oraz osiągnięć poszczególnym zawodnikom.
Bartosz Witkowski, trener O K L A Ostrołęka, a także koordynator programu Lekkoatletyka dla każdego w Ostrołęce. Dzisiejsze zawody przeprowadziliśmy zgodnie z, z zasadami P E S L A. Startowało jak na, na warunki ostrołęckie sporo młodzieży. Wyniki padły, w, kilka padło wartościowych wyników. Między innymi wynik mojej podopiecznej Izabeli Stefańskiej w biegu na sto metrów, która w tym roku zajęła także trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski trzynastolatek w biegu na trzysta metrów ze świetnym wynikiem czterdzieści dwa osiemdziesiąt osiem setnych. Zapraszam uczniów klas cztery sześć na zajęcia Lekkoatletyka dla każdego. Można, można, można nasz, nas znaleźć na Facebooku Lekkoatletyka dla każdego Ostrołęka. Tam są wszystkie informacje na temat zajęć, wyjazdów na zawody.
Nazywam się Izabela Stefańska, trenuję u trenera Bartosza Witkowskiego. Dziś zajęłam pierwsze miejsce na sto metrów z czasem trzynaście czterdzieści trzy i biegło się w miarę dobrze.
Sponsorami mityngu młodzików organizowanego przez klub Okla Ostrołęka były Zakład Przetwórstwa Mięsnego J B B, Piekarnia Kurpiowska Serafin, portal moja ostrołęka kropka p l, Siłownia Forma pięć Klub, Ostrołęcka Telewizja Kablowa Esprit, Pizzeria da Grasso, Pensjonat Violetta. Patronat honorowy nad imprezą objął przewodniczący Rady Miasta Ostrołęki Jerzy Grabowski. Sponsorem głównym imprezy był Urząd Miasta Ostrołęki oraz miejscy radni Maciej Kleczkowski i Grzegorz Milewski.